Siemano, tutaj Ranger. Dzisiaj będziemy nagrywać Q and A z moją siostrą.
Hejka.
No dobra, no to zrobimy tak. Ja będę to gdzieś jakoś zmontuję, że tutaj, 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 gdzieś tutaj będę się wy... Wy...
Świetlać pytanie.
O, właśnie to miałem na myśli, wyświetlać py... pytania, yy, które siostra będzie czytała. Więc dobra, lecisz z pierwszym.
Y, Specjal na tysiąc słów z tatą.
Rozmawiałem z tatą i tata chyba się zgodził, więc jak będzie tysiąc subów, widzimy się z tatą.
Czemu nas okłamałeś?
Z czym nas okłamałem?
Minecraft miał być w niedzielę.
Yy, Minecraft miał być w niedzielę, bo powiedzmy tak, nagraliśmy odcinek, ale był tak nudny, że po prostu wyszliśmy wszyscy z Minecrafta, nie? To była Massacration.
Ile masz lat?
Ile mam lat? siedemnaście.
Masz dziewczynę?
Nie mam.
Masz dobrą ocenę?
Przeciętne.
Y, W jakim wieku zacząłeś grać w gry?
W jakim wieku? Hm. Styczność z grami mam gdzieś około, od około szóstego roku życia. Siódmego, szóstego roku życia. Coś takiego.
Y, Co myślisz o widzach?
Co myślę o widzach? Moi widzowie po prostu... Tak, tak, nie? Wiem, że to krzywe serduszko, ale tutaj, nie? No.
Kiedy Minecraft?
Kiedy Minecraft? W najbliższym czasie.
Pozdrów Barsika.
Pozdrawiam Warsika.
Yy, czy nagrasz C S jeden sześć?
Czy nagram C S jeden sześć? Trudne pytanie, ale myślę, że nie.
Czy to prawda, że ruchasz widzów z hajsu?
E, nieprawda.
Yy, kiedy Hardcore?
Kiedy Hardworld? Kiedy Hardworld? Jak się ogarnie ekipa, to nagramy, nie?
Yy, czy twój młodszy sąsiad chce zostać youtuberem?
Tak, już chyba został. Pod tym samym pseudonimem co ja. Pozdrawiam Rangera z małych.
Yy, kiedy kupisz to zrąbane Diablo?
Rąbane Diablo? Jak dasz mi pieniądze, to kupię.
Ile masz skinów w LoLu?
sto dwadzieścia trzy? Coś takiego.
Dlaczego mówisz ciągle elo?
Wolę mówić elo niż siema, siemanko.
Jaka gra jest twoją ulubioną?
Hmm. No powiedzmy tyle, że mam bardzo dużo ulubionych gier, których nie będę tutaj wymieniać.
Yy, będziesz streamował? Ile wydałeś na stream i na LoL?
O kurde. Będę streamować. E, no możliwe, że będę streamować. Ile wydałem na Lola i na Steam? O kurde, no nie wiem, coś na Lola coś koło dwóch i pół tysiąca. A na Steama coś, też coś podobnego, więc pięć koła jak nic.
Y, czy nagrasz ze mną Minecraft?
Kto to?
Soba.
Yy, nie, na, nie mogę sobie naprawdę. Bym chciał, ale nie mogę, bo ja mam już do tego wyznaczoną ekipę. Naprawdę, sorry.
Y, czy będzie więcej C S A?
Będzie więcej C S A. Będzie specjalnie więcej C S A. No i Nicole, koleżanka, jeszcze napisała specjalne pytania na Snapchacie, więc które też możesz przeczytać.
Y, jakie jest nasze wspólne ulubione zdjęcie?
To ja gdzieś tutaj, gdzieś wkleję, tutaj, tak, gdzieś tutaj będzie. Tak, żeby nie zakrywało nas, albo nie, po prostu niech nas zakryje. No i jakie jeszcze py-, pytanie było? Nie było? Więc to by było na tyle z Q and A. Ja się z wami żegnam, mówił Ranger i ta, ta osoba obok. Tak, no pożegnaj się, no powiedz cześć, no.
No, cześć.
Elo. Zapraszam was do zadawania kolejnych pytań, e, pod tym filmem. Jak i do mnie, jak i do mojej siostry, która już tam gdzieś w pokoju uciekła daleko. Yy, żeby było więcej pytań, ale naprawdę proszę was o te normalne, dlatego, yy, pytania wybierała moja siostra, więc nie ja. Więc to by było na tyle, tak, to by było na tyle z mojej strony, jako, jako tak dodatkowe, że macie zadawać pytania, nie? Strzała.